Zobaczymy, czy uda Ci się zgadnąć listę, którą dzisiaj dla Ciebie przygotowałem, na co trzeba zwrócić uwagę i co trzeba mierzyć w swoim biznesie, żeby móc go rozwijać. Ten odcinek poruszy zarówno sprzedaż, marketing, jak i zarządzanie i zobaczysz, co według mnie jest najważniejsze. Bo tak jak Peter Drucker kiedyś powiedział, nie można zarządzać czymś, czego nie można zmierzyć. Więc na co zwracać uwagę w swoim biznesie? O tym już za chwilę. Zapraszam na ten odcinek, Rafał Szrajnert.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unique S E O. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Jeśli chcesz schudnąć, to wiesz, ile ważysz, ile chcesz ważyć. Docelowo, mając te informacje, możesz również liczbowo zapisać, ile kalorii musisz jeść. To się wydaje logiczne. Natomiast dlaczego w biznesie ludzie tego nie robią? Nie zgadniesz, ilu klientów na każde sto, które do nas przychodzi. Na podstawowe pytania, takie jak po ile pozyskujecie klienta, jaki jest L T V, czyli ta wartość życiowa, czy jaka jest średnia wartość zamówienia albo wskaźnik wgranych handlowców, oni po prostu nie znają tych danych, nie znają tych liczb. Jeśli tego też nie wiesz, to jak chcesz rozwijać swój biznes? Dajmy na to przykład. Masz nowy skrypt sprzedażowy. Dajesz go handlowcom, mówisz, robicie wszyscy według tego skryptu. Jeśli nie wiesz, ile procent klientów oni domykają na sto rozmów ze starym skryptem albo bez skryptu, to skąd niby masz wiedzieć, czy ten nowy skrypt daje lepsze wyniki, czy gorsze? Ha? Nie zmierzyłeś tego, więc nie wiesz. Mała uwaga. Jak chcesz pobrać tą grafikę, to wejdź na rafał szrajnert kropka p l materiały. I druga rzecz. To, co teraz widzisz, to jest tylko część tego, co dzisiaj mówię na tym filmie, więc zostań do końca, bo będzie dużo więcej niż właśnie widzisz na tej grafice. Pierwsze to jest L T V, czyli Lifetime Value, czyli wartość życiowa klienta. To są przewidywane dochody, jakie klient może wygenerować dla firmy przez cały okres współpracy. I przykłady, jakie widzisz tutaj na tej grafice, to mamy subskrypcje, nowe produkty, programy partnerskie, zasięgi organiczne, prezentacje, Q R kody, dobra obsługa klienta, e-mail marketing, lojalność do brandu, budowanie społeczności. To jest super, bo jak ludzie Ciebie lubią, angażują się, identyfikują się z Twoją marką, no to tworzą społeczność, grupy i tak dalej, więc kupują z automatu. Optymalizacja procesu zakupowego, word of mouth marketing i programy lojalnościowe i zbieranie punktów. Tak, bo te wszystkie wydłużają lifetime value, czyli ludzie są po prostu są dłużej.
Hej, hej. Zaraz godzina ósma, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie S E O, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique S E O. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.
Drugi wskaźnik A O V, Average Order Value, czyli średnia wartość zamówienia. Tylko nie ogólna wartość zamówienia, ale sprawdzaj według źródła. Może na przykład być tak, że z S E O masz dwa razy większą wartość zamówienia, czyli ludzie kupują więcej niż z Facebooka. I A O V zwiększasz, tworząc bundles, czyli pakiety, kup trzy na przykład.
albo pakiety, różne produkty nie tego samego rodzaju, upselle, downselle, order bumpy, darmowa wysyłka od pewnej kwoty. O, ja sam się na to często łapię, gdzie na przykład brakuje mi dziesięć złotych do zamówienia w jakimś sklepie z suplementami i zawsze się dobiera. Albo gratisy do zamówienia, prawda? Kup jeszcze za dziesięć złotych, a dostaniesz tam, nie wiem, jakiegoś batonika czy coś. To się z automatu kupuje. Czyli w ten sposób zwiększasz wartość zamówienia. Dodatkowo scarcity i urgency, czyli tą pilność i ograniczony czas, wiesz, przedmioty się kończą, wkrótce mija czas promocji, optymalizacja oferty, dodatkowe prezenty od pewnej kwoty, podniesienie cen i cross-sell. Trójka, C V R, czyli Conversion Rate, to jest wskaźnik, który przekłada kliknięcia na zyski. W dalszej części tego filmu rozwinę ten wątek, ale kilka przykładów z grafiki. Optymalizacja landing page'a, robisz różne testy A B za pomocą Hotjara, Yandex Metriki i Microsoft Clarity. Dodatkowo robisz ankiety, mm, telefony z działu sprzedaży, co się podobało, co się nie podobało, Conversion Rate Optimization, heurystyki, błędy poznawcze, i tutaj znowu Scarcity Urgency, tak jak było poprzednio, sekwencja ratowania porzuconych koszyków. Zdziwiłbyś się, ile sklepów, które do nas przychodzą, żebyśmy prowadzili reklamy, nie mają w ogóle email automation czy marketing automation i nie wysyłają z automatu tych wiadomości, jeśli ktoś porzuci koszyk. A koszyków w e-commerce mamy porzuconych aż siedemdziesiąt procent, czyli z tych siedemdziesięciu procent, załóżmy na sto osób, które dodało do koszyka, siedemdziesiąt procent nie kupuje, to można sporo i tak mimo wszystko odratować. Także to jest wywalanie pieniędzy w błoto. S M S, follow-up, testowanie C T A i poprawa procesu zakupowego. Kolejny czwarty C T R i C P M to już bardziej tak dla osób, które prowadzą ads u Ciebie w firmie, ale to są koszty za tysiąc wyświetleń i wskaźnik przeklików z reklamy do strony produktu. To są główne drivery, jeśli chodzi o marketing. Tutaj już nie będę omawiał tego wszystkiego, co masz na grafice. Możesz ją sobie ściągnąć, tak jak powiedziałem, ale jeśli chodzi o mm, koszty za tysiąc wyświetleń i przekliki, słuchaj, dla przykładu, jeśli masz jeden procent kliknięć w reklamę kontra cztery, które możesz zrobić, oczywiście to nie jest trudne, tylko musisz odpowiednio testować grafiki, kreacje czy filmiki, no to wyobraź sobie, że nagle masz cztery razy więcej osób, które wchodzą na Twoją stronę z reklamy, czyli jeśli masz jeden procent przeklików kontra cztery, no to masz razy cztery, zarabiasz więcej automatycznie, masz ten dochód, bo cztery razy więcej osób wchodzi. Także pamiętaj o tym i walcz o ten wynik, żeby był jak największy. I kolejny wskaźnik to są leady, czyli w jakiej cenie udaje się Tobie generować tą osobę, która jest wstępnie zainteresowana Twoją ofertą. W e-commerce to może być cena dodania do koszyka jako miernik lub C P S, czyli cena sprzedaży, koszt sprzedaży. Tylko że pamiętaj, lead leadowi nie jest równy. Musisz spojrzeć na trzy rzeczy. Pierwsze, rozróżnienie to na co, czyli na jaką usługę masz te leady i z jakiego źródła. Drugie, jeśli masz leady z remarketingu, to cena będzie dużo niższa, dlatego musisz rozróżniać ruch zimny i ciepły, czyli ten ruch, który Ciebie nie zna i ten, który Ciebie zna. I trzecia rzecz to jakość leadów, bo często jest tak, że Leady inboundowe no, są najlepsze, a te z formularzy błyskawicznych na Facebooku najsłabsze. I tutaj mały tip ode mnie, jak testujecie jakieś kreacje czy teksty reklamowe, to tylko na zimnym ruchu, bo ci, którzy Ciebie znają, zawsze klikają więcej, więc taki test no, nie będzie obiektywny po prostu, ok? I będziesz miał złe dane do tej głównej kampanii na zimny ruch, która pożera najwięcej budżetu. Szóstka. Przed chwilą wspomniałem o jakości leadów, mówi się też na to kwalifikacja. Ja chcę, żebyś zrozumiał całą mechanikę Dark Social. Programy do atrybucji mają spore problemy, aby dokładnie pokazywać liczby. Blokowanie cookies, prywatność, iOS, yy, blokowanie reklam w przeglądarce, cała masa, ok? Jest tego sporo, ale musisz pojąć jedno. Dobre leady pochodzą z tego, jeśli tworzysz sporo dobrego kontentu i ktoś konsumuje ten content od pewnego czasu. Jeśli ktoś Ciebie nie zna, a Ty wyskakujesz jemu od razu z reklamą kup ode mnie albo wypełnij formularz, a nasz handlowiec zadzwoni i będzie Ci sprzedawał przez telefon, no to nie ma się co dziwić, że masz słabe leady. To tak jakbyś chciał się oświadczyć na pierwszej randce. Najpierw musicie mieć bardzo dużo takich randek, zanim się oświadczycie. Czyli to jest tak jakby wybranka konsumowała dużo Twojego kontentu, ok? Randki to jest content. Dużo kontentu, dużo randek. Także S E O, YouTube, podcasty, rolki, to wszystko przekłada się na cały lejek, że leady stają się bardziej kwalifikowane i są lepszej jakości i finalnie handlowcy domykają więcej. No i to prowadzi nas właśnie do kolejnego punktu.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique S E O? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique S E O jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
Wskaźnik wygranych sprzedawców. Bo jeśli dostarczasz słabe leady, no to sprzedawcy mają problem z domykaniem, nawet jeśli są bardzo dobrzy. Efekt? Niska motywacja, handlowiec jak dzwoni, to już od razu ma negatywne nastawienie, bo i tak wie, że klient nie kupi, no i całość się zamyka. Handlowiec ma wtedy gorsze nastawienie, brakuje mu motywacji, no i gorzej prowadzi rozmowę. Ósemka, mierzenie efektywności handlowców. I tutaj przyda się Tobie C R M i analiza pipeline, bo Ty powinieneś wiedzieć, na jakim etapie jest lead i na jakim etapie sporo z nich rezygnuje. Jeśli sporo jest w toku, rozmowy są obiecujące, a po otrzymaniu umowy wskaźnik mocno spada, to znaczy, że albo umowa jest słaba, albo coś jest nie tak ze sprzedawcą. Najprawdopodobniej po prostu sprzedawca wysłał umowę i agresywnie czeka. Wiesz, czekamy agresywnie, robimy coś, nie? No i wtedy trzeba ich przeszkolić i położyć nacisk na follow-upy, a w międzyczasie lekki lead nurturing, bo oni muszą wysyłać takie niezobowiązujące informacje, coś w stylu edu albo case studies. I na sam koniec życzę Tobie dużo szczęścia, zdrowia i pieniędzy. Rafał Szrajnert. A przy okazji daj znać, który wskaźnik według Ciebie jest najważniejszy, a może masz jeszcze jakieś dodatkowe u siebie w biznesie, które mierzysz. Ciao!
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie kropka rafalszrajnert kropka p l. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.